Witam Państwa 6 czerwca, wtorek. Krótka analiza wideo trzech instrumentów, które uważam za warte rozważenia. Być może coś ciekawego, jakiś ciekawy setup się na nich pojawi. Oczywiście wszelkie informacje, jakie tu podaję, to nie są żadne porady inwestycyjne, to jest po prostu tylko, to są moje pomysły tradingowe. Instrumenty, którymi mam zamiar się dzisiaj zająć, to będzie dolar z jenem, frank szwajcarski z jenem i funt z jenem. Jak widzicie, głównie pary jenowe z jenem, dlatego że tutaj się szykują dosyć ciekawe, ciekawe rzeczy. Więc przejdźmy do wykresów. Zacznijmy może od dolara z jenem. Dolar z jenem <clears throat> dotarł w tej chwili do oporu kanału. Jest to oczywiście taki kanał hipotetyczny, ponieważ on dopiero został dwa razy przetestowany. Tutaj chodzi o opór, ale możemy przyjąć, że jeżeli ta struktura tutaj doprowadzi do spadków, to jest duża szansa, że te spadki będą podążać w kierunku wsparcia tego kanału. Co to jest za struktura? Oczywiście znana Państwu. Strategia, którą na co dzień handluję, na którą na co dzień używam do analiz, opiera się na formacjach świecowych i wybiciach z nich. I tutaj, jeżeli się przyjrzymy bliżej tej formacji, która tu się pojawiła pod tym oporem, to jest formacja objęcia bessy, tak? Ta czarna świeca obejmuje poprzednią. Tu nastąpiło już wybicie i temu wybiciu towarzyszyło zmiana na MACD, czyli na MACD. Mianowicie ta zmiana była bardzo wyraźna, ponieważ po długim okresie bycia wzrostowym MACD zaczął spadać. Jeżeli spojrzymy, kiedy to się stało, to się stało na tej świecy, która tworzyła objęcie bessy. To są dosyć silne sygnały spadkowe. Nastąpiło wybicie. Ja to wybicie rozgrywałem jakiś czas temu. Cena wróciła w tej chwili do tej formacji i co zauważymy? To zauważymy, że ta strefa podaży, która się tu pojawiła, jest w tej chwili dosyć silnym oporem. I wydaje mi się, że jest duża szansa na dalsze spadki, szczególnie, że wykres dzienny nadal, nadal wskazuje na spadki, a wykres czterogodzinowy również zaczyna wyglądać prospadkowo, czyli możemy powiedzieć, że są duże szanse, że jen troszeczkę się umocni w stosunku do dolara, spadając tutaj gdzieś w te rejony. Czyli mamy tu jeszcze jakiś zapas około 50 pipsów, kiedy cena dotrze do strefy popytu. Czy ta strefa popytu zostanie pokonana, czy nie, trudno w tej chwili wyrokować, ale na pewno celem może być właśnie ta strefa.
Od jakiegoś czasu rozgrywam tą parę inną, czyli Szwajcar z Jenem i tutaj ponownie możemy spojrzeć, że jeżeli ja schowam na chwileczkę te trade'y, to zobaczcie, podobnie jak na dolara, na parze dolar-jen, tu też mamy objęcie bessy. Objęcie bessy, z którego wybicie było dosyć gwałtowne. Kto pamięta, kto widział moje wpisy na Telegramie i na Purple Hub, pewnie widział już te trady. To były dwa razy sell. W związku z tym, że gdy cena podjeżdżała pod tą formację, ja traktowałem to jako okazję do sprzedaży. I tutaj moim zdaniem w tej chwili ta para nadal jest na ścieżce spadkowej. Co jeszcze jest tutaj wartościowe w tym wszystkim, to jest dywergencja. Ta dywergencja tutaj jest bardzo wyraźna. Dywergencja się zaczęła w momencie, kiedy pojawił się pierwszy spadkowy bar, tak? Czyli możemy powiedzieć, że to się zaczęło wszystko gdzieś tutaj, na tym barze. I zobaczcie, że to jest ta piękna świeca obejmująca tutaj, czyli no bardzo duże prawdopodobieństwo, że będziemy mieli dalsze spadki. Dywergencje bardzo dobrym sygnałem spadkowym zawsze były i będą, bez względu na to, czy cofniemy się o 50 lat, czy spojrzymy gdzieś tam dalszą przyszłość. Dywergencja pokazuje nam, że coś jest nie tak, że cena rośnie, a wskaźniki, w tym wypadku MACD, ma coraz niższe wartości. Jeżeli jest to ten rozdźwięk, z reguły to prowadzi do jakiejś zmiany na rynku. <clears throat> Tu mamy też do czynienia z jeszcze taką ciekawą sytuacją, że jeżeli spojrzymy na, powiedzmy, niższy time frame, to mamy do czynienia z flagą i to flaga jest wyraźnie flagą spadkową, czyli bardzo duże szanse, że to wszystko będzie dalej się toczyło tak, jak planuję. Moim zdaniem jest dosyć prawdopodobny spadek do tej strefy popytu. Wczoraj dosłownie minęliśmy się tutaj o dwa pipsy. Mój target był tu poniżej, tuż poniżej tej świecy. Także no, mam nadzieję, że tej świecy, także mam nadzieję, że tym razem już zostanie osiągnięty. Na wykresie godzinowym wygląda to w ten sposób. Cena w tej chwili dotarła do strefy popytu, <clears throat> na której się wczoraj zatrzymała. Dzisiaj zakładam, że jednak ta strefa popytu ulegnie i cena podąży niżej. Te dwa take profity są wynikają z tego, co się dzieje na wykresie 5-minutowym. Na wykresie 5-minutowym tu mamy strefę popytu <clears throat> i myślę, że ta strefa popytu może się okazać właśnie celem dla sprzedających. Na razie być może zacznie się jakaś mała korekta, bo mamy do czynienia z taką małą dywergencją na 5-minutowym wykresie. Tylko pamiętajcie, że jeżeli MACD zmienia tak często kierunki, to może to być sygnał, że to nie jest silna, silna dywergencja. Jeżeli mówimy o jakimś silnym sygnale, MACD powinien być dosyć jednolity, nie tak często zmieniać kierunki. Kolejną parą, którą warto się zainteresować, to jest funt z jenem. Moim zdaniem tu też będziemy niedługo świadkami spadku w kierunku tej linii trendu. Jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, zauważymy, że cena zatrzymała się na strefie popytu, podaży i MACD zaczyna się delikatnie, ale jednak systematycznie zawijać w dół, czyli jest szansa na kolejne spadki. Wydaje mi się, że ta linia trendu jest jak najbardziej aktualna i to by było jakieś 150 pipsów niżej. A dlaczego uważam, że tutaj mogą być spadki? Wynika to troszeczkę z tego, że funt jako taki wygląda mi prospadkowo. Tu oczywiście zanim funt do jena dotrze do tej linii trendu, prawdopodobnie tutaj będą też problemy jakieś na tej strefie popytu. Tu też może cena troszeczkę się zawahać i nie do końca, no nie jestem jeszcze pewien, czy ta cena tutaj nie zatrzyma się przez jakiś czas, ale ogólnie wydaje mi się, że ta linia tutaj, która tworzy no, taką lokalną linię trendu, może być celem dla spadkowiczów, dla <laughs> sprzedających. Tu był taki pin barek, który też w jakiś sposób wpływa na nastrój prospadkowy. Ale dlaczego uważam, że to jest możliwe? Dlatego, że funt jest bardzo w ciekawej sytuacji. Jeżeli wejdziemy na wykres 4-godzinowy na funcie i troszeczkę go sobie powiększymy, to możemy zauważyć, że tu się tworzy dosyć ciekawa konstrukcja. Ta konstrukcja to się nazywa sobie oczywiście RGR. I ten RGR tutaj na funcie może skutkować bardzo fajnymi spadkami. I gdybym to miał rozrysować dokładniej, to tu bym narysował tą linię, którą nazywamy linią szyi, tak? A tutaj byłyby lewe ramię, głowa I prawe ramię w trakcie tworzenia się. Ja nie wiem, czy to ramię zostanie dokończone, ale gdyby cena dotarła tu w te rejony i je pokonała, i pokonała tą linię szyi, no to bardzo prawdopodobne są spadki tutaj do tego silnego wsparcia. Także zarazem strefa popytu. Także uważam, że warto obserwować. Gdyby funt miał tą tendencję do spadków, to zauważcie, to jest do linii szyi 30 pipsów, a do tej strefy popytu 100 pipsów. Pamiętajmy, że w przyszłym tygodniu mamy posiedzenie banków, mamy Fed, mamy również Bank of England i wtedy tutaj może coś się ciekawego wydarzyć. To by było na tyle. Zapraszam na jutrzejsze spotkanie na żywo o 15:30 i do usłyszenia, do zobaczenia.